Kuba Kolekcjoner. Dzisiaj Wam pokażę moją kartę, którą sam stworzyłem i jak zrobić stojak na karty. Jeszcze Wam w poprzednim odcinku nie pokazałem dwóch kart, które zrobiłem, i to są takie karty. To jest Michal Carrick, Borussia Dortmund i Ibrahim Afellay. Poczekajcie sobie trochę przestawimy kamerkę do przodu. Dobra. No i Michal Carricka sobie tutaj. Tak. Teraz tą kartę, Kuba Kolekcjoner, moją kartę. Bardzo mi się podoba ta karta. I teraz tutaj jak stworzyć właśnie stojaczek. To jest tylko kartka, ja już sobie ją zgiąłem. 9 cm na 9, mogą być różne kolory, tylko żeby było 9 na 9. Robimy tak. Bierzemy tak kartkę, składamy ją na pół. Mamy taką połówkę. Przekręcamy. Bierzemy tak. Potem tu. Tak, potem tak zaginamy. Jedziemy, tak, bierzemy tak do dołu. Przekręcamy. Tak, tak. Zaginamy tu. Znowu tu zaginamy. I ja tutaj nie zostałem tak, tylko jeszcze tutaj doklejam. Tutaj. Ale teraz tak nie zrobię, bo nie mam przy sobie kleju. Mamy stojak. Zmieszczą się różne karty, tylko małe, takie wszystkie małe. Taka karta. Przepraszam, wala się, ale stoi. No i w następnym odcinku może otworzymy dwie paczki kart, saszetki. No i dzięki za oglądanie tego filmiku. Cześć!